Dzień dobry Państwu, tu Kazimierz. Jesteśmy w West Ocean City, czyli w Ocean City tutaj na południowym końcu. Jest dzisiaj 4 lipca, Święto Niepodległości. Od rana padał deszcz, teraz trochę przestało. I proszę Państwa, jestem zaskoczony. Jest tutaj centrum, takie centrum handlowe. Proszę Państwa, wszystkie miejsca parkingowe szczelnie zajęte. Jeszcze czegoś takiego nie widziałem w życiu. Mój samochód, tamten niebieski, tam stoi na początku, na takim miejscu parkingowym. Pół godziny jeździłem, żeby znaleźć i znalazłem po pół godzinie poszukiwania takie miejsce awaryjne. A wszystkie miejsca tutaj mieści się może kilka tysięcy samochodów, wszystko szczelnie zajęte. Tutaj już ktoś stanął <clears throat> niezgodnie z przepisami, po prostu babeczka. No i trzeba jeździć, jeździć tak jak ja, pół godziny, żeby znaleźć miejsce parkingowe. Także no zaskoczony jestem po raz pierwszy w życiu, jak jestem tutaj wiele lat, byłem dziesiątki razy tu w tym centrum handlowym, to jeszcze takiego tłoku i takiego ścisku nigdy nie widziałem. Nigdy. Proszę zobaczyć, wszystkie miejsca parkingowe jest tutaj tysiące. To liczę, że tutaj jest to centrum handlowe, to jest ze 20-30 hektarów. Tam jest Marshall, Staples, różne sklepy, restauracje wszelkiego kalibru. Także z powodu deszczu teraz przestało. <clears throat> Teraz przestało. Przestało. Ale jest ruch niesamowity, niesamowity ruch. Także tutaj przyjechało według informacji prawie pół miliona ludzi do Ocean City na to święto niepodległości. No i na pewno mieli w planie świętować, być na plaży, a ponieważ jest deszcz i zimno, no to wszyscy się rzucili na zakupy i do restauracji. <clears throat> No proszę zobaczyć, niesamowity ruch i żeby tu gdziekolwiek dojechać, to trzeba godzinami, <clears throat> godzinami No nie godzinami, no to trzeba naprawdę tutaj mieć dużą cierpliwość, żeby znaleźć miejsce. Normalnie to tutaj jest po kilka samochodów, a dzisiaj szczelnie wszystko zajęte. Szczelnie wszystko zajęte. Sklep Brooks Brothers, Hay Outlet, Verizon, Tommy Hilfiger. Tu można dostać modne, fajne rzeczy. Fajne rzeczy. Proszę zobaczyć. Cały sklep, wszystkie towary w sklepie mają obniżkę 30 do 50% obniżki. Wyprzedaż letnia. Wyprzedaż letnia. No może wyjdę tu zobaczyć, co tutaj takiego w tym Tommy Hilfiger.